Cześć! Kuźwa, znowu źle coś zrobiłem. O. Tak, w poprzednim odcinku urodził nam się Bratomir i teraz no, będę grać do momentu, gdzie Bratomir będzie małym dzieckiem i postanawiam sobie spełnić cel aspiracji Felicjana. Tak. Rachunki zapłaciliśmy. Marko też musi już skończyć tą swoją aspirację. To zrobimy sobie imprezę taką, nie wiem, spóźnione baby shower czy coś. A może imprezę becz? Ale nie stać nas na imprezę, no to nie. Felicjan bij się z czterema simami w czwarty poziom kariery. Znajdź teraz jakąś typiarę albo typa. Panią Muchę. O, Travis Scott. A ten kopie. Kto umarł? A, okej. Umarła pewnie jej. Nie przegrał. Teraz jeszcze uznaj go za wroga, bo tam chyba jest, żeby kilka simów cię uznało za wroga. Uznaj za wroga. Czego potrzebujesz w tej edukacji? No w sumie już nic. Idziesz dopiero... Nie wiem <laughs> kiedy. Ty będziesz się w sumie zajmować dzieckiem, więc no. A, ty w sumie możesz się zajmować, nie wiem, programuj są. Jest po 17. Pola? O! Ty nie wiem, co możesz robić. Ósmy poziom gotowania. Boże, a ile ty masz dni to? 17. Od 3 dni. W sumie tam... Dobra, od 10 dni może się uczyć tych umiejętności, ale... Już ósmy?
Okej, ja nie mam żadnego problemu. Nie wiem, żeby dostać się na... Nie wiem. Halo. No. No to teraz trochę z wykwintnego. To na przykład, nie wiem. Ciekawie jesteś w pracy. A ty idź do dziecka. Zajmij się. Serio? Nakarm piersią. O, nabrała się, nabrała się, nabrała się. To było za głośne. Okej. Co? Od 9 do północy?
Znowu to dziecko ryczy. Tak. Super. <laughs> Miałem to samo. To samo powiadomienie. Miałem to samo powiadomienie, tylko że o innej treści było. Że tam Anna Wójcik została adoptowana przez rodzinę Wójcik. Tu się stało to samo, to dosłownie to samo. O, jak ten... O, no to urodziny <laughs> jednocześnie. To możemy go przestawić na razie tam do ogrodu. Pola? Okej. Bardzo. Ja chyba zresetuję grę. Okej, myślę, że teraz gra będzie się zachowywać normalnie. O, tutaj są. Pewnie Hunga z beczki chcieli zrobić. Ale nie. Impreza o 10 rano. Umyj się jeszcze tak szybko. Wpij cały sok z beczki. Smoczy owoc, proszę. Wykonaj stójkę na beczce.
Nie, to Marko, to Marko z Masonem. Lub stójkę na beczce, Marko. No wykonaj stójkę na beczce, Marko. Aha, flirtuj z kimś. Już cały sok z beczki poszedł. Romantyczne, flirtuj. I będę mógł sprzedać połowę tych rzeczy. A, w ogóle postarz. Poszła sobie. Rozpromieniowany, tak jak tatuś. I możemy wszystko sprzedać, bo... Tak. Jeszcze rzeczy dla dziecka. Psiłka. A to w sumie koniec imprezy. Jakby zostaje wtedy. Za imprezę z beczką. A. Super. Na pewno wykorzystamy. A poza tym to ty jesteś w robocie. <laughs> Więc tutaj z Polą se coś tam zrób. Wynajmij usługi. Sprzątaczka z terminarzem wizyt. Gdy widzę to w ogóle, jak czasami to po prostu lagi, które mam przez dłuższy czas w rozgrywce, że simowie się zacinają, to tym bardziej chcę szybciej uzbierać sobie na komputer, bo to już mnie tak przerasta pola spać. To już mnie czasami tak denerwuje ostro, że nie da się wytrzymać potem. No, drzewo na razie skromne. <laughs> I to mega. W sumie od Marko powinienem iść. No, trzecie pokolenie tutaj. Pięknie. O, umarła jej. A ty miałaś trzy siostry. Aha, ona miała dwie córki z Donem Lotario, a z to Katarzyną. Okej. I teraz oni mają dziecko. Mają trójkę dzieci i jedno dziecko z Roberta i Luisa. Co to ma być?
A ten typ nic nie zrobił na szczęście, okej. Ona ma dwie siostry. Kurde, ale to są pogmatwane już. Ja praktycznie już nie wiem jak. Nie pamiętam, okej, dobra, tutaj. Tutaj. Katarzyna. Kleo. I tu już mam. Okej, dobra. Już mam dość. Czy on ma żółte śpioszki? I mnie zobowiązuje, kurde. Czy o 15 idzie? No to szybciej z tym ciastem. Pomóż zdmuchnąć świeczki, Bratomir. Niezależny. Tylko teraz trzeba mu ten pokój zrobić. A my nie mamy ani miejsca. O, oraz to dom jest za mały. Dobra, to zostawimy. Drago wychodzi. Tutaj. Proszę tu być, Drago. Albo on będzie spał na korytarzu. Jak w sumie jakby patrzeć na Felicjana, to w sumie ma to sens. No i 23 będzie kończyła pracę, jest seniowcem, no to se będzie pracowała i to będzie git. No i ty chyba pójdziesz do pracy i dostajesz awans. Ile dostajesz w ogóle tak pensji? Bo wiem, że 1000 dostałeś? No, dawaj. No, do pierwszej niby pracujesz, no. No. 4000? Już mnie nawet nie denerwuj z tym rowerem. No. Marko. Spoko w końcu. Awans. Przywódca gangu.
Sim zostaje pogodny przez 48 godzin simowych z rzędu? Nie mam pytań. Na dziecku zaczęliśmy i na dziecku skończymy. Więc no, miałem niby się zająć aspiracją Felicjana, ale wyszło, że się zająłem i aspiracją Felicjana Jana i aspiracją Marco, który w sumie brakuje mu dwóch imprez, żeby skończyć. No, skoro jest teraz no małe dziecko, więc teraz będę chyba grał 2 dni bez nagrywania i bez starzenia się, żeby on spełnił te rzeczy do robienia, <laughs> że te umiejętności to niektóre do trzeciego poziomu. No, w sumie gdyby nocnik się do tego zaliczał, to by w sumie miałby to sporo ułatwione, ale nocnik się do tego nie liczy. Więc no. Dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnym. Pa!